I hej, cześć, siemanko, z tej strony KondzixPL, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. I tak zanim zaczniemy, sub, łapka, komentarz, wszystko w ogóle co możliwe, bo ja w ogóle lubię czytać wasze komentarze, cały czas wam to mówię. Ale nieważne, dzisiaj jesteśmy znowu na Skyblocku, to już druga część, tak mi się spodobał, że no lecę znowu z nagrywaniem dalej. Jeszcze się spokojnie pojawi survival, to nie jest tak, że już nie nagrywam survivala. Spokojnie będzie jeszcze survival, może nawet dzisiaj nagram, bo jeszcze to muszę montować, więc no. Okej, jak już wszystko zrobiliście, no to lecimy z tematem. Dobra. A mianowicie tak, ja sobie chwilę grałem, jak poza odcinkiem, żeby też was nie zanudzić i żeby już w tym odcinku móc iść tam, tam oraz tam. Chociaż tam jeszcze nie wiem, ale wiem, że na pewno tu pójdziemy. I tutaj chyba też, bo nie wiem, co tam jest. Pewnie może się coś nie renderuje, nie wiem. Albo tego to jest. To się zobaczy. I ogólnie tak, drzewo nam urosło, tutaj też. To, co się zmieniło. Bambus nam trochę urósł. Jeju, już duży jest. I tam pewnie widzicie, a tam to teraz sobie będziemy po prostu robić krówki. Tak jest. Będziemy sobie robić krówki, bo mamy te dwa jajka z poprzedniego odcinka. A więc co, lecimy sobie po te... Od razu już w sumie lecimy. Aha, i tak, jedna rzecz, bo jak grałem, to ja zginąłem. I to jest w ogóle keep inventory, więc no. Chyba go zostawię, bo chyba na tym polega to wszystko. W sensie, żeby nie tracić takich itów jak właśnie jajko. No nie? Dobra. Tutaj na razie taka zagroda, taka mała. No i co? Pierwsze, drugie. No i super, no. No i widzicie, jak to super wygląda. <laughs> Patrzcie, jak się patrzą. No już. Pyk, pyk. Nie patrzymy się. A, ja mam postęp. Już? Ojeju, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Czekajcie, chcę go zobaczyć. Przesuńcie się. Ojeju, czy to nie jest słodkie? Patrzcie, jaki słodziak. Popatrzcie. <laughs> Nie no, super. Dobra. Mamy krówki. A więc lecimy teraz tam, od razu, już, nie przedłużamy, po prostu lecimy. Idę jeszcze tylko po kamień. No i spoko. I mamy wszystko. Tym. Widzę, że seria się przyjęła, bo tam pisaliście, że fajny odcinek i w ogóle, to bardzo się cieszę. No i piszcie komentarze, piszcie, bo ja bardzo lubię wam na nie odpowiadać i w ogóle. Aha, i musimy sobie wykopać. O ja. Dobra, to ja sobie tak szybko wykopię i będę gadał teraz, no. Więc co, subujcie kanał. To jest najważniejsze. Już powoli coś się przymierzam do stworzenia tego serwera znowu, bo tam mi ten serwer nie wyszedł. No i się teraz powoli przymierzam, żeby zrobić dla was ten serwer.
I co? No. I myślę, że będzie spoko już taki z pluginami, z takimi innymi rzeczami. Więc miejmy nadzieję, że mi się uda. I to będzie po prostu zwykły serwer survival. Jakby ktoś nie wiedział. Też dla nowych mówię. Dobra, tyle wystarczy, na stówę tyle wystarczy. No i co? Hu, hu, hu. Mamy jeszcze jedno żelazo by się przydało, bo bym sobie potrzebował zrobić ten żelazny kilof. Co prawda tutaj nie ma żadnych kopalni i tych rzeczy. Tylko to... Aha, bo tam jest skrzynka. Wiedziałem, że tam coś jest, ale przecież się nie renderuje. No bo ja już tu zacząłem budować po prostu. W sumie nie wiem, ja już tak szybko. Spodziewałem się, że trochę później pójdę po to, a tu już czwarta minuta odcinka, a tu już ten. Tu już jestem na tej wyspie, no nie spodziewałem się. Naprawdę. Okej. Uuu. Okej, czyli mam portal, spoko, portal, nie wiem, coś mi się tak dziwnie wymawia to słowo. Portal, to gdzieś tu. Dobra, pójdźmy tędy po prostu. Zaraz sobie to odkopiemy, bo chyba można kopać netherraki tym zwykłym kilofem. No chyba można. Dobra. No i sobie jeszcze zrobimy farmę tych. Może dzisiaj się uda, nie wiem. Lecimy, chyba zabraknie. A, tak niedużo. Tam jest jakiś kopalniowy, czy... No? Ej, może tam diaksy będą albo coś. Fajnie by było. Ale teraz idziemy na tą wyspę, się tutaj zająć nią. Mogę? Mogę. Kwarc mogę? Mogę. A, to spoko. A w ogóle za kwarc się... Wow, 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 wow. To tu już? Od razu? Czekajcie. Ja wiem, bo... O, bo on tam na początku pisał, o właśnie, o tych skrzyneczkach. Ja tu postawię to, bo ja nie chcę spaść. Się boję. Piasek dusz. O, a no tak, bo to trzeba na tym posadzić. A, czyli mamy... To jest idealnie jak na ten. Jak na Withera, więc... Czy tu będzie Wither? No nie wiem. Nie wiem, nie wiem, zobaczy się. Nie wiem w sumie, czy na Skyblockach jest Wither. Jeżeli jest albo nie jest, to napiszcie mi w ogóle w komentarzu, czy jest, czy nie. Bo szczerze nie wiem. Lecimy tutaj, zbieramy tą wyspę. Trzeba ją oskubać. Wow.
O. Super, brawo ja. Okej. Lecimy dalej. Ja to słabo widzę, muszę sobie ekran rozjaśnić. Bo mam za nisko krzesło. Po prostu. A, króweczki. To już urosła? A nie, dobra. Tak wyglądało przez chwilę. Jakby urosła. Dobra. I co? Dobra. Hopsa, hopsa. Albo możemy sobie zrobić tego też. Możemy też zrobić... Co ja chciałem powiedzieć? Portal, ale w sumie nie jestem pewien. Czy nie wiem, czy na następny odcinek. Dobra, zbiorę sobie tego kwarcu trochę. O, kwarc to jest dobry do mechanizmów, chociaż tyle chyba będę miał. Na co się może przydać kwarc, jeżeli nie do obserwatorów? Lol? I spadł mi kwarc? Czy mi się wydawało? Jeju, czekajcie, bo to muszę zagrodzić, bo to się tak nie da. Dobra, idźmy to wszystko odłożyć i nie wiem w sumie na co mi się może ten kwarc przydać, jak nie na obserwator. Dobra, jeszcze pójdziemy do tamtej kolejnej skrzynki, bo w sumie to już możemy sobie zrobić tego portal, bo mam krzemień i mam żelazo, ale to też no, można zrobić z lawy, więc no. Bo potrzebny mi był w sumie tylko obsydian do tego, ale już mam, no to czemu z tego nie skorzystać? To chowamy. Dobra, zaraz sobie drzewko musimy jeszcze wyrąbać. Ale najpierw jeszcze tylko kilka tutaj pozbieram. Myślę, że tak z 6 wystarczy. Wow, dobra. Pyk i mamy. Ładnie, siup, siup. Ok, i lecimy dalej. Jestem ciekaw, co tam będzie. No i super, czyli w sumie to jedzenie to prawie mamy załatwione, tylko ja muszę je rozmnażać, czyli pewnie poza odcinkami, jeżeli już będę mógł, to je będę rozmnażać, żeby jak najszybciej, żeby mieć jedzenie, bo już mi się ten chlebek chyba skończył, chociaż nie wiem. Nie wiem, czy go mam w skrzynce jeszcze. No i tak to wygląda. I co? No i nether, a potem będziemy na te kolejne wyspy. No i myślę, że w następnym odcinku możemy pójść do Netheru, a w jeszcze kolejnym O! Uhuhu, no to nieźle, widzicie? Czyli mamy Withera. W sensie czaszkę do Withera. No ciekawie. Nie spodziewałem się, że to tutaj będzie. Spadło mi. Mi się chyba dalej już nie uda. Ja tu wypadnę, ja tu nie mogę wypaść. O, jak dobrze, ale tu mogę. Się cykam, że wypadnę, no. Dobra. Uhuhu. To czemu to jest? Wiecie co? Tak mi będzie łatwiej. <laughs> Aha, co ja zrobiłem? A idziemy znowu kopać. Kopiemy, kopiemy. Od razu nie ociągamy się. O, drzewko wyrosło. Fajnie, fajnie. Teraz zauważyłem, że ono nie wyrosło. Dobra, zobaczę sobie na nagraniu. A od razu chowam sobie to. I tutaj skrzynkę to w sumie, nie wiem. Postawię sobie tu, o. Ten piasek jeszcze, tak? Tak. Możemy w sumie zrobić farmę. A, to jestem ciekaw w ogóle, gdzie ja tego Withera postawię. <laughs> Czy to nie wiem, czy będę miał jakieś specjalne miejsce w Netherze przygotowane. Nie wiem, co będzie w Netherze, bo Nether chyba też będzie taki, wiecie, skyblockowy. Cały? Nie wiem, zobaczy się, jak będziemy w Netherze. Zwykle to chyba było tak w tych oryginalnych skyblockach, tych takich tradycyjnych. Dobra, chyba mi starczy. Że to chyba diaksy były w Netherze i coś tam też było. Ale nie pamiętam co. To jest w ogóle wersja 1.14.4, więc żadnych zmian w Netherze jeszcze nie ma. Bo update netherowy będzie za kilka dni. Nie pamiętam którego. Chyba 27? Może 6, więc nie wiem, nie wiem. Wow, dobra. Zrobimy tak, żeby zachować tutaj. Dobra. O, jedzonko mi się kończy niedobrze. A żadnych jabłek nie mam, nie wypadają mi. To na pewno starczy? Tak, starczy. Fajnie, będziemy mieli śnieg. Ej, to sobie bałwany zrobimy. Jeżeli będę miał dynię, to wtedy sobie mogę zrobić bałwany, które będą mi chronić. <gasps> Wow, wow, wow! <laughs> Co jest grane? Ile tego wszystkiego jest? My God.
Co się dzieje? No, fajnie. Ej, ekstra. Mega dużo tego zrobiłem, czy nie za dużo? Nie no, nie, spoko. No to będziemy mieli te guardy u mnie. Chociaż jeszcze żadnego moba nie widziałem, a to jest normalne, więc nie wiem. To nie jest peaceful, to... Co? <laughs> Przepraszam bardzo, co? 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 Jak? Dlaczego? Dobrze, że tak zostawił, bo w sumie to... Ej, to może spaść. Ja się boję, że to spadnie. Ja cię kręcę. Ej, tu chyba nie ma skrzyni, bo diaksy to już chyba wystarczą. Ale nie wiem, zobaczę dla pewności. Chyba nie ma tutaj skrzyni. Ale co? Blok diamentowy, nie, no spoko. Nieźle mi zrobił tutaj. Hop. No nieźle to zrobił. O, bo ja nie chcę, żeby... Nie chcę tutaj na pewno spaść. Tego na pewno nie chcemy. Myślę, że wszyscy tego nie chcemy. Oj, obawiam się, że będę musiał niestety zginąć, bo jedzenka nie mam. Chyba że zdążę rozmnożyć te krówki. Ale to one muszą jeszcze, po pierwsze musi mi urosnąć pszenica, a po drugie, no... Wiecie co? Idziemy chyba jeszcze tam. To jest taki odcinek podróżujący, w sensie, że zbieramy sobie ity, a potem, no, zbieramy sobie ity, no, a na następne odcinki po prostu będziemy tutaj, jak rozbudujemy wszystko, to będzie fajnie. No i myślę, że domek będzie taki drewniano-kamienny. A to chyba jeszcze sobie pójdziemy tam w następnym odcinku. To może to tego drewna wystarczy nam na dom. Chociaż nie wiem nawet jakiej wielkości będzie. Jezu, ile tego jest. Dobra. Ale ej, fajnie. Oko kresu jest Endera. Czemu to jest Endera? Kiedyś to było oko kresu. To jest Endera. Oko Endera. What? Dobra. Wiecie co? Chyba zginę. Nie jestem pewien, czy się traci rzeczy. Wiecie co? Sprawdzimy. Sprawdzimy sobie. Dzień dobry. Witam wszystkich. Witam, witam, witam. Uuu, Stracę level niestety, ale okej. Tak, jest zachowaj ekwipunek. No, czyli widzicie, niestety musiałem zginąć. Co prawda szkoda, że ten level straciłem. No już nic, trudno. I teraz tak. No i fajnie, bo teraz mogę sobie zniszczyć. Mogę sobie zniszczyć tego bambusa. W ogóle coś wam powiem, nie wiem, czy wiecie, ale się w ogóle mieczem szybciej bambusy niszczy. No i popatrzcie, teraz zostawię sobie jednego. Czekajcie, jak to się robiło? Tak. Teraz mam 7 patyków. Więc to jest naprawdę spoczko, że z patyków można robić, bo niby to jest logiczne też, więc no. Okej, ja lecę kopać drewno, żeby móc przejść tam. I może jeszcze do tego villagera przejdziemy, chociaż nie wiem, czy nie będzie mi łatwiej po prostu tutaj tak przejść. Chyba tak zrobimy. Okej, no to ja lecę kopać. Okej, no to myślę, że tyle wystarczy i w ogóle mi się drzewo nam się podpaliło. I go nie ma teraz. No, zdążyłem wziąć 3 sadzonki i 4 drewna. Więc myślę, że jakoś mi się to udało wyratować. I teraz lecimy sobie tam. Myślę, że to jest to. Dobra. Okej. W ogóle subijcie kanał z dzwoneczkiem, bo czemu nie? Dążymy teraz do 150 subskrypcji. Dzień dobry, witam. Hu, hu, hu. O, węgiel! Żelazo, wow. Ej, bardzo fajne te. Bardzo fajne oferty. Szczerze tutaj powiem. O, wow, wow. Dobra. Bardzo fajnie, naprawdę. Nie wiem, czy on to sam stworzył? Twórca mapy? Autor? Nie wiem, czy tak się da samemu. Ale naprawdę, no. A nie z bedrocku w ogóle.
Dobra, lecimy do tej jakby kopalniowej, czy coś w tym stylu wyspy. Ja. Brawo ja. Okej, nieważne, tego nie było. No dobra, lecimy tam. Jesteśmy super spoko. Coś myślę, że tam mogą być jakieś fajne surowce. O, to jest chyba całe z kamienia. Bardzo możliwe. Po prostu w tym są pewnie schowane jakieś, nie wiem, redstone, emeraldy, coś w tym stylu. Czy nawet diament? Chociaż tam mam diamenty. A mi potrzeba po prostu jednego żelaza, żeby... O, węgiel! Węgiel! Huhu! Widzicie to? Widzicie co? Zrobię sobie świecę, bo nie mam. Fajnie, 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 bardzo fajnie, że węgiel. A właśnie, bo będziemy mogli sobie przepalać teraz. Wiem, że mogę węgiel drzewny zrobić, ale... O, jest! Żelazo, czyli no, tak jak myślałem, pochowane są po prostu. No to sobie kopiemy po prostu teraz. I szukamy. Nie wiem czego. Przygód. Nie no, szukamy jakichś fajnych surowców. A no i kobla będzie z tego też dużo. To pewnie sobie całą tą wyspę oskubiemy. Dobra, aha, już mi się skończyła. Okej, to lecimy dalej. Uuuu, no i mamy kolejne diaksy. 10. diaks już, bo jeden blok to jest oczywiście 9 diaksów. Więc już mamy 10. diaksa. Bardzo się cieszę z tego powodu. Okej. Tylko teraz będzie trzeba wykopać te diaksy, a ja zużyłem węgiel <laughs> sobie na świecę, więc no miejmy nadzieję, że tutaj będzie jeszcze... Oho, dobra. Uwaga, obstawiajcie teraz w komentarzu, co tu może być. Jeżeli ktoś zgadnie chociaż jedną rzecz, no to dostaje serducho ode mnie. Puh! Ja! Skubany, na bogato to. Na bogato. No i mamy postęp, diament. No i to rozumiem. To rozumiem. <laughs> No to nieźle, niezły odcinek w sumie, no. Diamenty, bałwanki, nether. Psia. No wszystko fajnie. No o, jest węgiel, jest węgiel, jest węgiel, bardzo dobrze. To jest teraz chyba najważniejszy węgiel, bo węgiel jest teraz mega potrzebny. Dobra. Zobaczymy, czy coś jest na górze. Może też jeszcze jakaś skrzynka, chociaż nie wiem, czy dwie chował. Chyba nie. No.
Trzeba to całe wykopieć. Co? O, jest, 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 jest. Mamy węgiel, super. Cieszę się. Uuu, dużo tego węgla. No to super. Ekstraśnie. Jakiś redstone może. <laughs> O, mamy kolejne. Kopiemy, kopiemy. Tu już przepaść jest. O, i żelazo, super. O to właśnie chodzi, moi drodzy. O to chodzi. Ha! Kolejny. Nie, trzeba się tam głęboko kopać. Bo tutaj na samym dole są właśnie te wszystkie. Może na którymś z tych tutaj będzie? Nie wiem. Nie, chyba nic nie ma. Dobra, co ja będę kobla tak marnować, tak niszcząc? O, aha, bo tu już jest taka, dobra. To się wykopiemy do góry. Tutaj hop, siup. A, dobra, nieważne. No i super, dobra. Jeszcze sobie od razu to wykopiemy. I myślę, że skończymy odcinek. Tak jest. I w następnym odcinku myślę, że będzie rozbudowa bazy, a w kolejnym nether, bo musimy to wszystko posegregować. Ja postaram się jak najwięcej drewna wyciąć i jak najbardziej rozmnożyć nasze króweczki. Więc no. Szybko, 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 szybko to. Szybko, bo my chcemy te jaksy. Okej, nie no, fajnie, fajnie, bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Fajnie bardzo. I ty. Okej, i myślę, że to jest czas, żeby wszystko posegregować. Tutaj będą takie surowce. Krzemień to też taki surowiec. O nie, no nie, czaszkę to też weźmiemy i to też weźmiemy. Ale czekajcie, bo to mi się nie złączyło. Wiecie co, sobie postawimy to w taki sposób. <laughs> Dlaczego? Czego wy się nie chcecie łączyć? Co jest? Dobra, moglicza. Nieważne. To w sumie tutaj to schowamy. A już mogę zrobić ten. A, dobra. Robimy cyk. Cyk. Ale mnie martwi jedno, że tu nie ma w ogóle mobów. Tutaj w ogóle nie ma żadnych mobów i to mnie strasznie, ale to strasznie martwi.
No mega. Bo jednak takie pająki to by się przydały, bo wtedy... A, są nasze diaksy. Bo wtedy mógłbym zrobić wędkę i mógłbym zrobić farmę awk, co nie rybiarkę. Uhuhu, no. Nie mogłoby to być za łatwe. To jednak fakt, co nie? No dobra. No to to jest, moi drodzy, na tyle w tym odcinku. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Sub, łapka, komentarz. No i oczywiście dzwoneczek, żeby nie ominęły Was kolejne takie fajne filmy ze Skyblocka. I co? I trzymajcie się i cześć!